Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Już za niedługo, 18 maja, wybory. Mamy różnych kandydatów, ale dzisiaj chciałbym się skupić na tym, co się dzieje z kandydatem Sławomirem Mentzenem, liderem tak zwanej Konfederacji, bo tak zwanej, bo tam też nie wiadomo, kto za tą partią tak na dobrą sprawę stoi. Jakiś toczy się proces sądowy o to, czy Konfederacja jest konfederacją, czy może jest nową konfederacją, a może byłą konfederacją. Pojawia się postać znanego wszystkim Janusza Korwina-Mikke i Grzegorza Brauna, którzy twierdzą, że im partię zabrano. Takie im dłużej będą się kłócić, tym lepiej. No, stąd też i tak zwana Konfederacja. Organizacja polityczna jawnie prorosyjska, prokremlowska, więc tu się nasuwa pytanie, czy w ogóle jej działalność powinna być akceptowana w demokratycznym państwie, bo wiadomo, że Kreml oddziałuje na procesy polityczne i społeczne różnych państw za pośrednictwem partii politycznych, które w ten czy inny sposób są wspierane przez tak zwanych agentów wpływu, albo najprościej powiedzieć przez tak zwane matrioszki. Kim są matrioszki, Państwo wiecie, niejednokrotnie o tym mówiłem. Drodzy Państwo, ale na spotkaniach ze Sławomirem Mentzenem, takich wiecach, pojawiły i pojawiać się będą dość niebezpieczne bojówki. Zapewne Państwo zwrócili uwagę na materiały, które zostały zamieszczone przez młodych demokratów, którzy zgodnie z literą prawa i bardzo demokratycznie przyszli zademonstrować przeciwko Konfederacji, przeciwko Sławomirowi Mentzenowi, którego zresztą postulaty są, delikatnie mówiąc, absurdalne. Ja, jeżeli Państwo pozwolicie, popełnię pewien cytat z tych postulatów Mentzena. Brzmi to mniej więcej tak. Żadnych programów socjalnych, 800+ do likwidacji. Brak zasiłków dla bezrobotnych, stracisz pracę, radź sobie sam. Brak gwarantowanych emerytur, kto nie odłoży sam, nie dostanie nic. ZUS do likwidacji, 13 i 14 emerytura, koniec. Koniec publicznej służby zdrowia, tylko prywatne ubezpieczenia, kogo nie stać, nie leczy się. Ograniczenie państwowej edukacji, szkoły mają działać jak biznesy. Kto chce dobrej edukacji dla dziecka, niech płaci. No tak, w delikatnym skrócie.
To są oczywiście hasła, z którymi można polemizować na płaszczyźnie demokratycznej, debata publiczna, proszę Państwa, ale chyba nie mamy wątpliwości, że atakowanie młodych demokratów, młodych ludzi, którzy przyszli zademonstrować czy kontrdemonstrować przez dość rosłych i bardzo agresywnych mężczyzn, no, powinno wzbudzić zainteresowanie organów państwa, szczególnie prokuratury, która i policji, bądź też nawet Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, które powinny z urzędu podjąć działania tak, by ochronić młodych ludzi, którzy przyszli demonstrować. To są młodzi, czy to są starsze osoby. Wszyscy mają prawo demonstrować swoje niezadowolenie wobec polityków. Jak też Państwu już wiadomo, bo te filmy obiegły sieć, nie będę tutaj już ich przywoływać, bo też nie mam pewności co do praw autorskich, żeby ktoś miał do mnie pretensji, jak to Mentzen już kilkukrotnie uciekał przed pytaniami dziennikarzy i zwykłych ludzi, twierdząc, że się spieszy. No, proszę Państwa, jeżeli się rezerwuje czas dla potencjalnych wyborców, to po zakończeniu takiego wiecu na świeżym powietrzu zwykle Mentzen nie lubi zamkniętych sal, tam mogą padać pytania, a na tym mu zależy, by nie było tych pytań. Nagle Mentzen zaczyna uciekać. Gdy przyszli młodzi ludzie i chcieli zademonstrować swoją niechęć do tych dość absurdalnych pomysłów, jakie proponuje społeczeństwu Mentzen, nagle zostali zaatakowani. Ja obejrzałem w sumie 4 takie materiały. Bardzo dobrze im się przyjrzałem. Poprosiłem mojego kolegę prokuratora, aby on w ramach swojej wiedzy, doświadczenia zawodowego ocenił, czy tam doszło do możliwości popełnienia przestępstwa. Tak, bo poruszamy się oczywiście w kategoriach przypuszczeń. Wypowiadał się jako prawnik, karnista, prokurator, no ale nie prowadzący tego śledztwa. I on się przyjrzał tym materiałom i jakby ta ocena jego, oczywiście nieoficjalna, nieformalna, była taka, że absolutnie doszło do ataku, do naruszenia nietykalności cielesnej, do zwykłego rozboju. Zabierano też i przedmioty, które ci młodzi ludzie mieli, tam transparenty. I proszę Państwa, nic się w tej sprawie nie dzieje. Ja rozumiem, że te młode osoby złożyły zawiadomienia, ale tutaj powinna być sprawa nagłośniona już przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, czyli przez pana ministra Siemoniaka, a tym bardziej przez prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości Adama Bodnara, który tym bardziej właśnie w tym czasie przedwyborczym powinien zadbać o to jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny, tak by spotkania z kandydatami nie były zakłócane. Możemy posłuchać bzdur Nawrockiego, nie każdy musi, nie ma takiej konieczności, żeby się stawiał na takim wiecu i wysłuchiwał tego. Kto chce, jest i słucha.
Mentzen początkowo bardzo intensywnie prowadził te swoje wiece. Ludzie przychodzili z ciekawości, bo pamiętacie, że jakiś czas temu Mentzen rozdawał piwo na tych takich swoich spotkaniach, stąd taki był event piwo z Mentzenem. Ale kiedy zrobiła się sytuacja dosyć niezręczna, bo jak wynikało z dokumentacji fotograficznej uwieczniającej te jego eventy, tak używając z angielskiego, te jego eventy piwo z Mentzenem, tam się pojawiało bardzo dużo osób wyglądających na nieletnie, małoletnie. Na szczęście ja nie zanotowałem, aby ewidentnie osoba nieletnia, może inaczej małoletnia, miała w ręku butelkę z piwem, ale osoby wyglądające mocno na nieletnie takie piwo w rękach trzymały. Jaka była zawartość butelek, tego oczywiście nie wiemy, to powinna tutaj w to wejść prokuratura, no ale to nie był czas, żeby prokuratura Ziobry zainteresowała się sprawą Mentzena, bo jak wiecie, tu jest do wyjaśnienia kilka kwestii dotyczących tych relacji Mentzena z prokuraturą Ziobry w kontekście jego brata, bo śledztwo cały czas podobno się toczy. Ja nie mogę uzyskać informacji od rzecznika prasowego Prokuratury Regionalnej w Lublinie wiążących informacji dotyczących statusu śledztwa w sprawie Tomasza Mentzena. To jest aż dziwne, bo z reguły jest tak, że kiedy zadaję pytania różnym prokuratorom, to rzecznicy prasowi jak najuprzejmiej odpisują, a tu jakby zapadła cisza. No ale może mail wpadł do spamu, różnie bywa, będę dopytywać. Ale proszę Państwa, nie możemy przejść jakby do porządku dziennego nad tym, że podczas tych wieców te bojówki takich dresiarzy, bo tak wyglądają, ubrani w dresy sportowe, rosłe takie byczki, próbowały atakować tych, którzy się z Mentzenem nie zgadzają. Ja ze względu na odległości jest mi ciężko uczestniczyć w tych spotkaniach, ale postanowiłem za jakiś czas, kiedy będę wiedział, że w danym mieście, miasteczku ma się Mentzen pojawić, ja jednak się wybiorę. On chciał zobaczyć na własne oczy, jak sytuacja wygląda. No, liczę na to, że raczej nikt nie powinien mnie zaatakować, nawet jeżeli zostanę rozpoznany. Choć oczywiście tego nie wykluczam, tak, istnieje takie ryzyko, ale raczej to myślę, że pan Mentzen powinien wtedy zareagować, bo ja wtedy podejdę do niego i zapytam się, panie Sławku, ale kim są ci kolesie?
którzy tutaj straszą i grożą. Niech pan mi powie. Chyba że zacznie pan uciekać. No ja niestety tak, nie biegam już tak jak kiedyś, ale możemy sobie potruchtać do samochodu, jak się pan tak bardzo spieszy. Bo to w zasadzie nie interesuje ideologia, którą używa Mentzen, tylko ci dresiarze, którzy pojawiają się na tych jego spotkaniach i próbują terroryzować ludzi. Bo musicie państwo też wiedzieć, że na te spotkania przychodzi młodzież, nawet jeżeli oni są w jakiś sposób zafascynowani Mentzenem, to jest niewielki procent, nie wierzcie w sondaże, to jednak ma to dosyć negatywny wpływ na ich postrzeganie praworządności czy porządku prawnego. Ja już nie mówię o tym, że Mentzen ucieka, tak? Kandydat na prezydenta, który ucieka. Niech postawią samochód gdzieś bliżej, uzyskają pozwolenie, że także na czas takiego wiecu zaparkować gdzieś samochód Mentzena bliżej. O ile to jest samochód Mentzena. Przemoc podczas procesu wyborczego jest absolutnie niedopuszczalna. Tego typu sytuacje, takie prowokacje, które prowadzą do eskalacji nienawiści, absolutnie nie mogą być dopuszczone i tutaj powinna z urzędu, podkreślam, z urzędu powinny reagować organa państwa. Ja mam taką wizję, drodzy państwo, nie wiem, czy to jest może zbyt idealistyczne, ale że jednak państwo działa z urzędu. Są oczywiście przestępstwa, które wymagają zawiadomienia, ale przecież w dzisiejszej dobie bardzo, ale to bardzo sprawnych mediów społecznościowych pojawiają się materiały, co do których treści nie ma najmniejszych wątpliwości, ich ocena prawnokarna przez samych prawników karnistów jest bardzo jednoznaczna, że na przykład dochodzi do przestępstwa. Bywa, że osoby, które są ofiarami takich zdarzeń, boją się składać takie zawiadomienie. W tym momencie powinny właśnie organa państwa zareagować, tak jak ci młodzi demokraci zostali zaatakowani. Policja w tej chwili powinna już zabezpieczać te wiece, powinny się pojawiać patrole policji. I ja też będę o to apelować do ministra Siemoniaka, by on podjął decyzję w rozmowie z komendantem głównym policji, by wszystkie wiece Mentzena zabezpieczali funkcjonariusze policji, ponieważ może tam dojść do zdarzeń krytycznych. Bo może ktoś kogoś popchnąć, ktoś upadnie. Pamiętacie Państwo historię spod pomnika, gdy doszło tam do przepychanek pomiędzy jedną a drugą stroną. Jedna z pań została, czy się poślizgnęła, czy została popchnięta. Tu nie będę wnikać w szczegóły, bo ich oczywiście nie znam. Koniec końców wylądowała na ziemi i miała bodajże uszkodzoną nogę, co skończyło się hospitalizacją i do dzisiaj chodzi o kulach. Zresztą wczoraj widziałem taki dosyć nie chcę powiedzieć, że zabawny, bo to jest może złe słowo, ale dość nieoczekiwany taki klip filmowy, jak ta pani właśnie próbuje odstraszyć patostreamera z telewizji Republika, który próbował wyciągnąć rękę w jej kierunku z mikrofonem z napisem chyba Rospublika, tak? Tak teraz się tak żartuje. A pani wyciągnęła kulę, jedną z dwóch, których się porusza. Także ta długość ramienia patostreamera mikrofonem jednak była krótsza od długości kuli, w związku z tym nie mógł się do niej zbliżyć. I go tą kulą trzymała na pewien dystans. Przyglądałem się temu, przepraszam, ale z takim zastanowieniem, po co to wszystko? Ale okej, zostawmy to. Ale tam policja była i policja reagowała również na jeden z transparentów, który faktycznie, jak przeczytałem, to nosił takie znamiona groźby, niedopuszczalnej groźby wobec, formalnie rzecz ujmując, posłów na Sejm RP. Gdzie są ci, którzy krzyczą, nie bądźmy tacy jak oni, prawda? No napis kontrowersyjny, oczywiście go absolutnie nie pochwalam, bo to nie jest forma, w jakiej należy, tak powiem, prezentować swoje poglądy, ale twórców transparentu, czy też twórcę, bo został spisany, absolutnie rozumiem. Tylko że tam faktycznie pojawia się policja pod tym czarnym klocem i reaguje, tak? Czyli nie dopuszcza do jakichś rękoczynów, bo ich się kilka zdarzyło i w tej chwili są bardzo przeczuleni. Ale policja w poszczególnych miastach, miasteczkach, gdzie występuje Mentzen, nie reaguje. Pytanie dlaczego? Ja będę się domagać reakcji jako obywatel, jako dziennikarz. Będę domagać się reakcji ministra spraw wewnętrznych i administracji, również ministra sprawiedliwości, bo chyba chcieliby, żeby mieszkańcy danych miasteczek czuli się bezpiecznie, a nie nagle widzą agresywnych dresiarzy, taką bojówkę, która atakuje tych, którzy przyszli ze zwykłymi transparentami, by zademonstrować niechęć do tez głoszonych przez Sławomira Mentzena. Ja jestem bardzo ciekaw Państwa oceny tej kampanii Mentzena, czy może w Państwa miasteczkach, miastach Mentzen już był bądź planuje być. Bardzo chętnie chciałbym poznać bezpośrednią relację z takiego wiecu, czy zauważyliście jakichś takich właśnie agresywnych młodych mężczyzn poubieranych w dresy. Jeżeli tak, to prześlijcie Państwo takie materiały do mnie. Trzeba będzie zrobić jeszcze jedną audycję, jeszcze jeden program, tak by pokazać to szerszej publiczności. A co, my się widzimy dzisiaj o godzinie 14. Ja się tymczasem z Państwem żegnam i do rychłego zobaczenia.